Siemka. Wybaczcie, że dzisiaj tak bardzo późno wrzucam ten filmik, ale naprawdę nie miałem wcześniej jak i gdzie nagrać tego filmiku. Od samego rana byłem non-stop w trasie, więc teraz jest pierwszy możliwy moment i od razu się za to zabieram. Mieliśmy dzisiaj w nocy jeden mecz, mecz szósty w rywalizacji między Golden State Warriors a Los Angeles Clippers. Pewnie duża część z Was już wynik zna, ale opowiedzmy sobie mimo wszystko o tym meczu w dzisiejszych sprintach, czyli czterdzieści osiem sekund o meczu z dzisiejszej nocy. Po niezłym początku Clippers od połowy pierwszej kwarty liczą się już tylko Golden State Warriors i fenomenalny tego dnia Kevin Durant. Warriors ostatnie osiemnaście minut pierwszej połowy wygrywają aż o dwadzieścia dziewięć punktów. Kevin Durant w całej pierwszej połowie zdobywa trzydzieści osiem punktów, co jest drugim najlepszym wynikiem w historii N B A w playoffach ex aequo z Charlesem Barkleyem. I Warriors schodzą na przerwę z dziewiętnastopunktowym prowadzeniem, którego już nie oddają do końca spotkania. Co ciekawe, Warriors wrócili do swojego klasycznego small ball. Andrew Boguta zosta-, zastąpił dzisiaj w pierwszej piątce Shaun Livingston, ale przez to mają tylko dwóch zawodników z ławki na pozycję jeden i dwa, Quinna Cooka i Alfonzo McKinnie, więc dzisiaj Durant, Thompson i Curry zagrali wszyscy co najmniej trzydzieści osiem minut. To się może im odbić czkawką w długich i męczących playoffach, gdzie często się gra nawet co drugi dzień. Dla Clippersów Lou Williams trafił dzisiaj tylko trzy z dwudziestu jeden rzutów z gry i Clippersi kończą swój naprawdę udany sezon przegraną serią dwa do czterech z Warriors. W pierwszej rundzie playoff została nam już tylko jedna niewiadoma. Dzisiaj w nocy siódmy mecz pomiędzy San Antonio Spurs i Denver Nuggets. Zobaczymy, czy trenerowi Popowiczowi uda się zaskoczyć dobrych Nuggets u siebie w domu. Oprócz tego zaczynamy już drugą rundę na wschodzie. Dzisiaj pierwszy mecz Philadelphia gra z Toronto. Ta seria zapowiada się naprawdę fantastycznie. Zresztą cała druga runda chyba od lat nie była tak emocjonująca, nie zapowiadała się tak emocjonująco, jak zapowiada się w tym roku, ale o tym więcej jutro. W porannych sprintach opowiemy sobie o tym, co się działo w nocy, a pewnie będzie się działo dużo, a później zrobimy sobie podsumowanie całej pierwszej rundy i zapowiedź tego, co się może dziać w drugiej rundzie. Piękne dzięki za uwagę i do usłyszenia do jutra.